Przyjrzyjmy się kontrowersyjnemu wystąpieniu Grzegorza Brauna. Całość można podzielić na trzy główne części. Wszystko zaczyna się od naprawdę mocnego oskarżenia. To ono nadaje ton całej reszcie.
No dobrze, pierwszy filar. To szokujące zarzuty, a wszystko zaczyna się od konkretnego przykładu.
Polityk powołuje się na sprawę z Oleśnicy. Ma to być dowód na jego tezę.
Według niego to nie wszystko. Mówi, że to element większego, komercyjnego systemu. Mowa tu o trzech połączonych branżach, które mają tworzyć dochodową sieć handlową.
Dobrze, przejdźmy do filaru drugiego. Tym razem chodzi o gospodarkę, a konkretnie o węgiel.
Mamy tu więc dwie kompletnie różne wizje dla polskiej energetyki. Zobaczmy.
Ten cytat w zasadzie mówi wszystko. Węgiel jako fundament i naturalny zasób Polski.
Argument jest taki, że te narzuty mają jeden cel – sprawić, by polski węgiel był nieopłacalny.
Pojawia się też porównanie. Chodzi o prowęglową politykę Donalda Trumpa w Stanach.
I wreszcie filar trzeci, czyli wezwanie do odzyskania narodowej suwerenności.
Relacja z Unią Europejską jest opisana w bardzo krytyczny sposób, właśnie tym słowem.
Wskazywane są konkretne zagrożenia dla polskiej niezależności. Oto one.
Ten cytat to swego rodzaju manifest, sprzeciw wobec polityki narzucanej z zewnątrz.
No dobrze, więc co z tego wszystkiego wynika? Jaka jest ta ostateczna wizja?
I tu mamy podsumowanie. Jasna deklaracja, która wprost określa ten światopogląd.
Zbierzmy to w całość. Te trzy filary to sedno całego przesłania tego wystąpienia.
Na koniec pozostaje jednak pytanie. Jaka jest cena za realizację takiej wizji niepodległości?